Siemanko widzowie, dziś zrobimy, że próbujemy otworzyć labubu i zobaczymy, jakie kolory dostaniemy. Ja bym chciała, bo pierwszy zaczynamy od tego, i ja bym chciała mieć takiego różowego i go otworzymy. To jest taki z kartonu. I zobaczymy, co jest w środku. Po pierwsze mamy takiego labubu. No to on się nazywa nie wiem jak. Teraz zaczynamy mieć taki, który <laughs> trochę dziwnie wiecznie wygląda. I ostatni to będzie taki kolorowy. Był pomarańczowy, ale już taki. No to już wiemy, jaki one mają kolory, to ich i wyrzucamy. I teraz zaczynamy od tego małego. I teraz tego otworzymy. Ja naprawdę chciała ten różowy i ten fioletowy i ten niebieski. I tak naprawdę zobaczymy, jaki dostaniemy. To zamknijmy oczy i zobaczymy. Dostaliśmy różowy. I ten jest taki mięciutki, nie widzicie. I taki super się ciska go. I najlepszy labubu, który chciałam mieć. Chciałam mieć ten różowy i nawet tutaj w zdjęciu go się widzi. No Dawid, papa ze syny. Tylko dajcie łapkę w górę, jak lubicie ten kanał.